Dzień dobry, dzień dobry, jest poniedziałek, dwudziestego ósmego sierpnia. My idziemy tutaj Patrysia może nie tyle zapisać do przedszkola, co porozmawiać wstępnie, czy jakieś są szanse, żeby się dostał do państwowego na razie. Zobaczymy. A tu Agnieszka opowie nam ciekawą historię i pokaże.
<laughs> Wiesz co?
Pokaż, co zrobiłaś. Agnieszka założyła spodnie tył naprzód. <laughs> Kurde, nie no, mówię, czegoś takiego to jeszcze nie było. <laughs> Zakochana.
No.
<laughs>
Za dużo na głowie.
Tak.
Chodź, Patryk, chodź.
Nie wiem, no mi się coś takiego nigdy nie przytrafiło.
No jeszcze masz szansę.
Ale nic nie widać w sumie.
Ale normalnie mi się chodzi. Nie czuję różnicy.
No już byliśmy w tym przedszkolu, dostaliśmy umowę, musimy wypełnić i odnieść. Także od września Patryś najprawdopodobniej zacznie chodzić do przedszkola. A teraz idziemy na plac zabaw. Agnieszka jest w domu, robi obiad.
Miau. Miau.
Huśtamy się.
Miau, miau.
Patryś mówił jakiś yo-yo, nie wiedziałem co to jest yo-yo, a to kot. Głaszczę kota. A kot już tutaj kiedyś był, także albo sobie tutaj spaceruje, albo jakiś przybłęda, nie wiem. Mam nadzieję, że Patrysia nie podrapie.
I, I, I,
Pewnie przyzwyczajony. <laughs> Yo, yo, a tak go Patryś nazwał. Dobrze, czyli to jest kot yo, yo. Przyzwyczajony chyba do dzieci, skoro tutaj na placu zabaw sobie siedzibę znalazł. Gdzie Patryś kot ma ogon? Tu, z tyłu, tak? O, biedaczek żwirem go karmi, no. Kotek nie je żwiru, skarbie. To, że się tak bawi, to nie znaczy, że to je. Dobra, zmiana huśtawki. Tylko na tego tak mocno nie huśtam, bo...
Awa,
No ała, jak spadniesz, to będzie ała.
awa.
Nie, gorące nie jest, kochanie, nie. No tutaj w bibliotece nowe pozycje, proszę, od sztuki kochania po rozmyślania Marka Aureliusza. No proszę. Patryś tutaj spotkał swojego nowego przyjaciela. <laughs> Haha, tak. Kotek też potrafi pazurki pokazać, no.
Tam samolot, tak. Nie ma, poleciał.
Uj, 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 miau, miau. Gogoj, goj, goj,
Ogon.
miau.
Patryś śpi, Piotruś z nim został, a ja idę zanieść papiery do przedszkola, do którego będzie chodził Patryś. Piotruś poszedł spać z Patryczkiem, a my z Zuzią idziemy na miasto.
Tak jest.
Idziemy zwiedzać wystawę W stronę światła. Tak?
Tak.
No. No i przed muzeum my mamy deserek.
Tak jest.
Lody i kawusia i soczek.
Żeby nie zgłodnieć, <laughs> trzeba coś zjeść.
No, dokładnie. Dokładnie. I my tutaj idziemy na wystawę.
Mhm, jesteśmy gotowi na jedzenie.
W stronę światła byliśmy tu, jaka? W stronę ciemności.
W stronę ciemności.
A teraz idziemy, tak, idziemy na drugą i zobaczymy, co tam nas czeka.
A teraz na drugą idziemy.
Teraz słuchajcie, kolorowe światło będzie się zachowywać jak kolorowe farby. Jeżeli zmieszamy ze sobą na przykład farbę czerwoną i niebieską, to powstanie nam nowa barwa.
Tak, widać, super. Tu Zuzia robi cień.
Dobrze.
Żebyście stanęli przede mną w kolejce, jedno za drugim.
Pokaż się, Zuzia, co ty masz?
Jak ktoś nie widzi, gdzie ma, gdzie ma iść, to pochyla głowę do przodu.
Mhm. Ale motylki ładne, nie?
No.
I uwaga, można sobie idąc poruszać trochę głową na prawo, na lewo, do przodu, do tyłu. Można ją trochę zakręcić. Ym, tak, żeby zobaczyć.
Tu mamy takie okulary specjalne. Idziemy i widzimy, co jest na suficie.
Hmm?
Zuzia, idź.
Ale bardzo fajne.
Czekaj.
Widzimy nie podłogę, po której czujemy, że chodzimy, tylko widzimy tam sufit i niespecjalnie jesteśmy w stanie zrozumieć, w jakiej właściwie przestrzeni się znajdujemy.
Spanie głowy są okropne.
No.
I Zuzia, co ty tu robisz w piaskownicy?
No, zmieniam świat.
Zmienisz świat, no super.
Co dotknę, to mi się, o, coś zmienia.
Mhm. Super.
Ale szybko się aktualizuje, nie? No.
Mhm. Super. Się kręci i szary się robi.
Ja też idę do toalety.
Z czarnego i białego.
Mhm. Jak ci się, Zuzia, podoba tu?
No, bardzo mi się podoba. Tyle doświadczeń to w ogóle nie byłam świadoma, nie?
No. O, i tu się robi szary kolor. Jak się kręci. Biały i czarny.
Dobrze, słuchajcie. Dźwięk robi się coraz wyższy. Jak odsuwam, niższy. Jak przysuwam rękę do tej anteny, dźwięk się robi coraz cichszy, a jak odsuwam, coraz głośniejszy. Skąd te anteny wiedzą, gdzie jest moja ręka?
Zuzia tu gra na harfie laserowej. Tu coś jeszcze Zuzia gra.
Słychać.
No.
Teraz tam to słyszę, a nie słyszę harfy, coś
Super.
Mamy tutaj dwa takie same kieliszki, które mają um, różne ilości wody. E, I teraz najpierw skupmy się na tym, który ma tej wody dużo. Zamoczę palec w wodzie i zacznę przesuwać palcem po krawędzi kieliszka. Jeżeli się przyjrzycie na powierzchnię wody, to zobaczycie, że ona drga. To, co się tutaj dzieje, jest, można powiedzieć, analogiczne do tego, jak wprawiamy w ruch struny gitary. Trącamy je ręką, one zaczynają drgać i wydają dźwięk. Tutaj będziemy palcem przesuwać po krawędzi kieliszka, wprawiać je w ruch i będziemy sprawiać, że one właśnie drgając będą wydawać dźwięki. Jeżeli weźmiemy sobie kieliszek, który ma dużo mniej wody, okaże się, że ten sam kieliszek zagra inaczej.
Mhm.
Jezu, nie umiem.
Podpowiadam grać też na innych napojach, to jest akurat woda z kranu, ale spokojnie można spróbować
Zuzia.
Ja też nie umiałam.
też z czymś innym.
Ja chcę zobaczyć już nagram.
Zuzia gra na kieliszku teraz, widzisz?
Yy, tak, jest ten problem, że on jest bardzo do środka pudełka, a wy nie widzicie mojej dłoni.
Dobra, jest.
Mhm.
Jeżeli włączę teraz szybko światło, to będziecie w stanie ją zobaczyć.
O,
Jak to jest możliwe?
super.
A będziecie w stanie też zobaczyć to, co tutaj jest. Takie szkło, które idzie tutaj skośnie od góry do dołu.
Mhm.
Mhm.
I jest to nie jakieś tam zwykłe o sobie szkło, tylko lustro weneckie.
Aha. Zuzia nie ma ręki.
Nie ma?
Nie ma.
A teraz jest.
<laughs> I my już opuszczamy tą wystawę.
To już po.
Jak ci się, Zuzia, podobało?
Bardzo mi się podobało.
A co ci się najbardziej podobało?
Najbardziej.
Piaskownica? <laughs>
Piaskownica też, ale y, te właśnie lustra weneckie mi się podobały i te okularki też były super, naprawdę.
Lustra weneckie, no. Okularki były super, no. Bardzo fajnie.
Takie widoki, no i wiadomo, malowanie tymi pisakami to też ciekawe.
Też było fajnie, no.
W ogóle jak pani opowiada o tych światłach, nie? Jak to się zmienia wszystko.
No, super.
Fajnie się dowiedzieć.
To jest takie drzewo narysowane w serduszko. Także wychodzimy już. I my już się z wami żegnamy i, i że mówimy wam pa pa.
Żegnamy, dziękujemy. Pa, pa!
Agnieszka wróciła z tego spotkania z Zuzią i tutaj się popisuje grą na kieliszku. I oczywiście Patryś też musi.
A Patryś też ma gra. Patryś, gramy. Poczekaj. O, Patryś tylko rękę wkłada. <laughs> O.
No.
Nic z tego. Jak, jak, tak, bo jak jest woda, to jest inny dźwięk.
Agnieszka tu gra na pustym kieliszku.
Poczekaj, poczekaj. O. Wyższy jest. Widzicie takie cuda?
Mamy.
Słyszycie?
Mamy.
Pięknie. Także teraz będę musiał znosić ten koci kwik przez jakiś czas, no.
On woli z wodą.
No woli się chlapać, no.
<laughs> Ale jednego paluszka moczymy, nie całą rękę.
Koło.
No i teraz tak rób koło. No tu rób koło. Popatrz, tak. Tak rób koło.
Jakby się ktoś pytał, to najlepsza zabawa dla Patrysia to rozlewanie tej wody.
Co tu od trzylatka wymagać? Jakiejś finezji.
Gramy! Nie rozlewamy. Chlapu, chlapu? No.